To let me share with you some of our learnings about collaboration in handling crisis and our experience working with preparedness among citizens in Ringerike municipality.
Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie, żebym mógł opowiedzieć o tym, czego myśmy się nauczyli ze współpracy w sytuacjach kryzysowej i o mojej doświadczeniu w gotowości kryzysowej, gotowości mieszkańców.
My name is Magnus Nilholm. I head of emergency preparedness
Nazywam się Magnus Nilholm, jestem kierownikiem do spraw gotowości kryzysowej w gminie Ringerike w norweskim regionie Buskerud.
in Ringerike municipality that is in Buskerud County, Norway. And I also have a background in
Moje doświadczenie jest takie, że pracowałem
the Swedish Armed Forces, United Nations, and I worked with technical services and a little in health services and organizational development.
w zarządzaniu zdrowiem, sytuacjami kryzysowymi, zarządzaniu finansami, a także w szwedzkich siłach zbrojnych i siłach specjalnych.
So here we can see Ringerike municipality in the center of Hønefoss.
Więc tak jak widzimy tutaj na mapce, tu jest Ringerike w center Hønefoss, około 50 km na północ od Oslo.
It's located approximately 50 kilometers northwest of Oslo in the county of Buskerud. Yes, I start with some facts about Ringerike. It has 31,500 inhabitants and it's 1,552 square kilometers and approximately 2,200 employees in the organization.
Jeżeli mówimy o Ringerike w liczbach, 31 500 mieszkańców, 1,5 tysiąca kilometrów kwadratowych, około 2200 zatrudnionych w organizacji miasta.
It's a typical forest municipality with mountains and also big rivers and big lakes.
Jest to typowa gmina z wielkimi jeziorami, lasami, z zielonymi obszarami.
And a special challenge with Ringerike is geological challenges with, for example, large deposits of quick clay in and around the municipality center in the city of Hønefoss.
Więc to jest też wyzwanie logistyczne. Na przykład wody się szybciej rozlewają, tak, po sąsiednich miejscach.
And here are some examples of big crises we have experienced the last 3 years in our municipality.
I tutaj mamy kilka przykładów wielkich kryzysów, których żeśmy doświadczyli przez ostatnie 3 lata w naszej gminie.
Of course, the most of the crisis is related to extreme weather, and we can see that it occur more and more the last few years.
Oczywiście wiele z nich jest związane z ekstremalnymi warunkami pogodowymi, ale także z uchodźcami. W ostatnich latach widzimy też tutaj COVID-a, ale przedstawię
But I'm going to present to you our experience about the power of collaboration in times of crisis.
nasze doświadczenie dotyczące siły współpracy w czasach kryzysu.
And I can see here right in the beginning of the presentation that we as a municipality with
I już tutaj na samym początku mogę powiedzieć, jak widać na tej prezentacji, my jako gmina, która ma 31 tysięcy mieszkańców i 2,5 tysiąca pracowników, nie możemy poradzić sobie z dużymi kryzysami bez szerokiej sieci partnerów we współpracy
31,500 citizens, we cannot handle big crisis as a municipality without a wide network of collaboration partners or without volunteer organizations.
albo bez organizacji wolontariuszy.
And at the second part of my presentation, I'm going to present our strategy to develop preparedness among citizens, and I hope that our examples are applicable regardless of types of crisis that may occur in your region or municipality.
W drugiej części prezentacji przedstawię naszą strategię rozwijania gotowości wśród samych obywateli i mam nadzieję, że nasze przykłady, to co nasze doświadczenie dotyczące czasów kryzysu może być jakoś wykorzystane w waszych okolicznościach, w waszej gminie.
Our evaluation report Our experience from crisis handling is that with good handling, good communication, and good dialogue, we can improve the municipality reputation among the citizens.
Z naszych raportów ewaluacyjnych i doświadczeń z obsługi sytuacji kryzysowych wynika, że dzięki dobrej obsłudze, dobrej komunikacji i dobremu dialogowi możemy rzeczywiście poprawić gminę, poziom reakcji gminy wśród obywateli, a także jej reputację.
That's maybe not the first thing you think about when you are in the middle of a crisis.
Może to nie jest najważniejsze, ale to, co widzimy, mamy cytat jednego z naszego mieszkańców.
So as you can see here, one of our citizens said, "I thought I'd never say it, but I'm proud to live in Ringerike municipality."
Powiedział: nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale jestem dumny, że mieszkam w gminie Ringerike.
And that was one of our former neighbor, normally very, very critical to the municipality.
A to był taki zwykły sąsiad, który zwykle był bardzo krytyczny wobec tego, co robi gmina.
So that's hope.
Tak wyglądało zalanie.
First, I present a little about our experience from the extreme weather Hans and how our collaboration network helped us handling the crisis.
Najpierw opowiem trochę o naszych doświadczeniach z ekstremalną pogodą Hans oraz o tym, jak nasza sieć współpracy pomogła nam poradzić sobie z tym kryzysem.
And in the first week of August 2026 came extreme weather
W pierwszym tygodniu sierpnia 2023 roku ekstremalne warunki pogodowe nadeszły ze wschodu.
Hans from the east with heavy rainfall and in the north of our area.
Nazwaliśmy je Hans. Mocno silne opady deszczu na całej północy naszego obszaru.
And all this rain was going down from the mountains into our rivers, and it was measured approximately 250 cubic meters of water per second in the river of Storelva in the center of Hønefoss, compared to less than 100, which normally flows at this time of the year.
Wszystko to szło, cała woda szła z gór na nasze rejony. Zostały zalane bardzo duże obszary, 1250 metrów sześciennych wody na sekundę w porównaniu do 100 tego, co normalnie pada.
And never before has so much rainfall been recorded in the catchment area, and never has so much water flow been recorded in our rivers in Hønefoss.
I kiedy porównaliśmy sobie to z wcześniejszymi odnotowaniami, nigdy wcześniej nie było tak dużego przepływu wody.
And the Norwegian Waterways Energy Directorate models or forecasts for this type of scenario around Hønefoss had to be developed within the first 24 hours, because we didn't have experience or we didn't have risk analysis of and water flow models that could handle this amount of water.
A norweski Dyrekcja Dróg Wodnych i Energii dla tego typu scenariusza wokół Hønefoss musiały zostać opracowane w ciągu pierwszych 24 godzin. Ponieważ nie mieliśmy wcześniej takiego doświadczenia i nie mieliśmy przeanalizowanego ryzyka w takich sytuacjach, a także modelu przepływu wody w takich sytuacjach.
From the crisis management team on Wednesday, the 9th August, it was
To, czego się dowiedzieliśmy od zarządzania kryzysowego 9 sierpnia, dowiedzieliśmy się od tego zespołu, zadecydował on, że należy rozpocząć ewakuację nieruchomości znajdujących się w zasięgu powodzi
decided, the decision was that we should initiate the evacuation of properties within the 500 flood level at Randselva, Begna, and Storelva. And our worst case scenario in our risk analysis report was estimated to evacuate more than 2,000 citizens.
związanych z rzekami Randselva, Begna i Storelva, które spotykają się w centrum Hønefoss. I nasz raport z analizy ryzyka oszacował najgorszy scenariusz ewakuacji.
And the next decision was initiate and prepare evacuation based on known landslide, quicklay risk areas associated with Randselva, Begna, and Storelva.
Ponad 5000 mieszkańców związane z osuwiskami,
It's our rivers that meets in the center of Hønefoss.
które
And our risk analysis report estimated the worst case scenario of more than 5,000 citizens that has to be evacuated.
były związane z obszarami szybkiego ryzyka z naszymi miejscowymi rzekami. I tak jak mówiłem, najgorszy scenariusz musieliśmy na szybko wprowadzić w życie, czyli ewakuację ponad 5000 mieszkańców.
And here is a map over evacuated areas in the center of the city of Hønefoss, and the area was evacuated because of the risk
Tutaj widzimy mapę ewakuowanych obszarów w centrum miasta Hønefoss. Obszary te zostały ewakuowane ze względu na ryzyko szybkiego osunięcia się ziemi.
of Landslide. And our risk analysis worst case scenario did not cover or had estimated the risk of erosion from this amount of water.
I nasza analiza ryzyka w najgorszym przypadku nie obejmowała lub nie oszacowała ryzyka erozji spowodowanej taką ilością wody.
And the challenge was to think beyond the worst case and do it fast.
I wyzwaniem było wyjście poza ten najgorszy scenariusz i zrobienie tego oczywiście jak najszybciej to możliwe.
And here you can see is the center of the city, and two rivers meet in the center, and we have meandering rivers, as you can see, with houses close up to the river.
Tutaj widzicie centrum miasta. Dwie rzeki spotykają się w centrum Hønefoss i to są rzeki meandrujące, jak widać, z domami blisko rzeki.
And the gray water you can see in the picture it's from a big landslide upstream.
I jeżeli mamy wody, duży przepływ wody na poziomie 1250 metrów sześciennych na sekundę, baliśmy się, że to wszystko zmyje po prostu centrum miasta.
And we were afraid that this could happen also in the center of the city. So we had to deal with several parallel crises at the same time. We had a flood crisis, water in properties, isolated areas, we had a power plant crisis, flooded electric plants below the waterline, and we had a communication problem, extreme need for information to the organization and to the citizens.
Musieliśmy naraz radzić sobie z kilkoma kryzysami w równoległym czasie. Kryzys powodziowy, odizolowane obszary, kryzys energetyczny, kryzys komunikacyjny, a także kryzys ewakuacyjny, a także wielkie zapotrzebowanie na informacje, reorganizację tych terenów, a także prace ewakuacyjne, 2,5 tysiąca osób ewakuowanych z różnych obszarów, w większości z centralnej części Hønefoss.
And we also had this evacuation work with 2,500 evacuated from various areas, most central parts of Hønefoss. We also had spillage crisis, breaks in water and sewage lines, destroyed pumping stations for water and sewage, and also transport crisis, of course, with damage and flooded roads and everything on the same time.
Mieliśmy także w tym samym czasie kryzys rozlewowy, pęknięcie linii wodociągowych, a także kanalizacji, które zniszczyły przepompowanie wody i ścieków i jeszcze do tego kryzys transportowy, czyli uszkodzone i zalane drogi.
And now, further in the presentation, I'm going to pick up a few examples from the evaluation report on the handling of extreme weather HANS regarding to the evacuation process.
Teraz przytoczę kilka przykładów z raportu ewaluacyjnego z obsługi HANS w odniesieniu do procesu ewakuacji.
We evacuated 2,500 people from the center of Hønefoss to private alternatives and to evacuation centers.
Ewakuowaliśmy 2,5 tysiąca osób z centrum Hønefoss do prywatnych miejsc alternatywnych lub do ośrodków ewakuacyjnych.
And those who did best and needed less help from the helpers in the evacuation process had a wide network of friends and family where private evacuation was possible.
Osoby, które poradziły sobie najlepiej, potrzebowały mniejszej pomocy ze strony pomocników w procesie ewakuacji, miały szeroką sieć przyjaciół, rodziny i mogli tam po prostu prywatnie się ewakuować.
They also had a plan to bring medicines and other important things with them when they had to leave their homes in a hurry.
Mieli również plan, żeby zabrać ze sobą leki i inne ważne rzeczy, gdyby musieli w pośpiechu opuścić swoje domy.
And those who used the municipality website and communication channels for obtain information from the authorities, they did well handling the evacuation.
A ci, którzy korzystali z gminnych stron internetowych i kanałów komunikacji w celu uzyskania informacji władz, byli najlepiej przygotowani. Dobrze sobie poradzili w tej ewakuacji.
And those who had challenges being evacuated.
Natomiast osoby, które potrzebowały większej pomocy w procesie ewakuacji, mieli niewielką sieć przyjaciół oraz rodziny.
And those who need more help in evacuation process had a small network, of course, of friends and families, and they lived often alone, with maybe with mental challenges, and those with internal family problems, and those who have trouble with communicating, for example, with insurance companies and other authorities.
To są osoby, które żyją samotnie, czasami mają jakieś problemy psychiczne albo wewnętrzne problemy rodzinne, a także mają problemy z komunikowaniem się na przykład z firmami ubezpieczeniowymi albo z władzami.
Also immigrants with little integration into society.
Także imigranci, którzy są słabo zintegrowani ze społeczeństwem, należą do tej grupy.
And the learning is it's very important to reach out to these groups and have control of these groups when there is a normal condition, of course, no crisis.
Ważne jest to, czego się dowiedzieliśmy, że aby dotrzeć do tych grup, gdy panują normalne warunki i nie ma akurat aktualnie żadnego kryzysu, trzeba umieć to zrobić.
And it's a picture of some staff of the psychological team who works at the evacuation center.
Na zdjęciu widzimy jednego z członków zespołu wsparcia psychologicznego, który pracuje w szczególności w centrach ewakuacyjnych.
Yes. And I'm going to say a little about
A teraz powiem parę słów na temat współpracy
collaboration and working with the crisis management team.
z zespołem antykryzysowym.
We have, of course, a proactive working methodology. We think big early in the handling of the crisis, and that's our main focus.
Proaktywna metodologia pracy tego zespołu to polega na tym, żeby wcześniej przemyśleć, jak duża może być skala w obsłudze procesu i
From the risk analysis from the left to the handling of the event and to the right to the actual event and dealing with the consequences.
od lewej strony mamy analizę, po prawej rzeczywiste działania i konsekwencje.
So our policy or strategy is to push the big red button as early as possible and to be prepared to push an even bigger button if necessary.
Czyli nasza polityka polega na tym, żeby przesunąć jak najbardziej w stronę zaplanowania wszystkich działań.
And as heard before, Sigrid from Kristiansand, I've earlier in this program described about the responsibilities and the organization of the municipality crisis management team, and Ringerike have also a similar organization, and they have the same responsibilities, of course.
Tak jak było to mówione w Kristiansand wcześniej o tym programie, który mówił, czyje są odpowiedzialności, jakie organizacje za co odpowiadają, co leży w odpowiedzialności gminy. Czyli trzeba to świetnie zorganizować uprzednio. To trzeba wiedzieć, kto jest za co odpowiedzialny. Oczywiście wszystko to też jest tak jak w tamtej gminie regulowane prawem.
And here's a little slide of presentation, but here is the crisis handling team in a crisis like extreme than Hans, with several parallel crises at the same time.
Tutaj mam taki slajd, który pokazuje nam zarządzanie kryzysowe w przypadku na przykład ekstremalnych warunków pogodowych albo kiedy pojawia się kilka kryzysów na raz.
As you can see, also the state administrator up in the right is represented in this team and in this team meeting.
Widzicie tutaj, że mamy po prawej stronie zespoły i tego, kto zarządza w takich sytuacjach kryzysowych albo podczas spotkań zespołu.
I'm not going to tell you all about this
Nie będę o tym wszystkim może opowiadał aż tak w szczególności o tych wszystkich jednostkach, które biorą udział, bo to naprawdę angażuje mnóstwo ludzi, mnóstwo podmiotów, którzy mają bardzo dużą wiedzę.
stakeholders or all of this network. You can see it's a lot of people with a lot of knowledge. So also <clears throat> we had 35 different collaboration partners in our stakeholders in the crisis management team.
Mieliśmy ponad 35 różnych partnerów współpracujących w tym zespole zarządzania kryzysowego i większość spotkań odbywają się w formie wideokonferencji.
And the collaboration leadership is practiced mostly horizontally and not so much up and down leadership. And all the first meetings is handled on video conference to ensure that everybody can participate in short notice and to ensure that we have the experts who can give advice to the management and the team.
I to ma zapewnić możliwość, żeby wszyscy mogli uczestniczyć w krótkim czasie. I musimy też mieć pewność, że mamy ekspertów, którzy mogą doradzać kierownictwu tego zarządzania kryzysowego.
And we also, it's very important to have this common arena for crisis management with all the actors who can quality ensure decisions and who can contribute to professional decisions and solutions.
To, co jest bardzo ważne, to to, żeby mieć wspólną areę zarządzania kryzysowego ze wszystkimi podmiotami, które mogą zapewnić dobrą jakość decyzji i mogą się przyczynić do profesjonalnych decyzji i zastosowania dobrych rozwiązań.
And with this kind of organization, we have a short distance for interaction, and you can quality assurance when all the crisis management team is located the same arena or the same spot.
I przy takich organizacjach to, co jest bardzo ważne, to jest to, żeby była krótka odległość interakcji, szybki kontakt i to zapewnia jakość, gdy wszyscy pracownicy znajdują się w tym samym miejscu.
Yeah. And now a little about crisis communication work, and where did the citizens find information during this event, Hans?
Tutaj kolejne pokazanie, jak wygląda nasze systemy komunikacji, gdzie obywatele mogą znaleźć taką informację.
And the citizens used municipality websites and SMS messages to get information from the authorities.
Obywatele zwykle korzystają z stron internetowych gminy oraz wiadomości SMS, aby uzyskać informacje od władz.
And the blue bar shows the use of the municipality website, the orange bar shows the use of the municipality social media, and the green bar shows the use of SMS text messages.
Niebieski pasek pokazuje wykorzystanie strony internetowej naszej gminy, pomarańczowy pasek pokazuje wykorzystanie mediów społecznościowych, a zielony pasek pokazuje korzystanie z SMS-ów.
Yeah. Why did we manage to handle the situation?
Dlaczego poradziliśmy sobie z tą sytuacją, chociaż była ona taka trudna?
And this is from the evaluation report, according to the why we was able to manage crisis.
Wynika to z ewaluacyjnego raportu. Dlaczego? Dokładnie przeanalizowaliśmy sytuację.
And this is because we have plans to maintain continuity when personnel are reorganized.
Dlaczego byliśmy w stanie to zrobić? Dlatego, że mieliśmy plany utrzymania ciągłości w reorganizacji personelu.
We have agreements with voluntary organizations with the necessary expertise, and we have an agreement with evacuation hotels, a good collaborative climate, and organization that collaborates well internally and externally.
Mieliśmy także umowy z organizacjami wolontariackimi, które posiadają niezbędną wiedzę specjalistyczną. Mieliśmy także umowy z hotelami ewakuacyjnymi i także dobry klimat do współpracy oraz organizacji, bo widzimy, że nasza organizacja dobrze współpracuje wewnętrznie i zewnętrznie.
Also, of course, in a normal situation and under crisis.
I także zarówno w sytuacjach zwyczajnych, jak i kryzysowych.
And the municipality was large enough to have in-house expertise with knowledge of the municipality.
A także gmina była dość rozwinięta, żeby mieć też kontakt i dobre łącza z innymi gminami.
Yeah, and we had a wide use of communication channels as SMS, website, social media, and the media in general as a tool to get out the message to the citizens.
Mieliśmy wystarczająco, nasza gmina jest wystarczająco duża, mamy dobrą sieć specjalistyczną i w ogóle nasz zespół do komunikacji czy korzystania z SMS-ów, jesteśmy w tym bardzo sprawni, wiemy, jak docierać do naszych obywateli.
And we also have a very good crisis management leadership with the meeting structure and the openness to give input to the crisis management before they took decisions.
Mamy też bardzo dobre zarządzanie, Radę Zarządzającą Kryzysami. Mamy dobrą strukturę spotkań, otwartość na wkład przed podjęciem decyzji.
Broad involvement of all actors early and on during the incident, and this resulted in a shared understanding of the situation.
Jest wiele różnych podmiotów, które są zaangażowane na każdym etapie i to wspólne zrozumienie sytuacji jest bardzo pomocne.
For example, we have our own geologists who know the municipality very well.
Na przykład mamy własnych geologów, którzy znają dobrze naszą gminę.
We have our own special drone pilots with very good knowledge of maps and map solutions.
Mamy naszych własnych pilotów dronów, którzy bardzo dobrze znają mapy i wszystkie rozwiązania mapowe oraz mamy obywateli, którzy postępowali zgodnie z poleceniami i radami ratowników oraz władz gminy.
And citizens follow the orders and advices from the rescue workers and from the municipality authorities. And of course, without a volunteer organization, we can't deal with any big crisis.
I oczywiście bez wolontariuszy i organizacji nie byłoby to możliwe.
They are priceless, and we are very thankful that we have them in our team.
Bylibyśmy w wielkim kryzysie. I to jest też część naszego zespołu.
So I'm going to tell you a little about now is why we think the citizens follow the authorities.
Powiem troszeczkę o tym, dlaczego myślimy, że władze i ich relacje z mieszkańcami są bardzo ważne.
And I think it's that they trust the authorities. And our experience is that it's very important to have meetings with organizations, teams, and associations regularly to let us know each other, and also have meetings with organizations for vulnerable groups and a good cooperation with volunteer organizations.
Jednym z powodów, dla których obywatele podążają za władzami, jest to, że ufają władzom. Ważne jest organizować regularnie spotkania z organizacjami, zespołami i stowarzyszeniami, żeby także organizować spotkania dla grup wrażliwych, aby zapewnić dobrą współpracę z wolontariuszami.
Also cooperation with schools and education programs that involve preparedness.
Współpracujemy również ze szkołami i programami edukacyjnymi, które dotyczą właśnie tej gotowości.
Also regularly updates that shows that we are working on the preparedness theme, that we show activity, and activity builds trust.
A także regularne aktualizacje pokazują, że pracujemy nad tematem gotowości, że jesteśmy w tym aktywni, a aktywność buduje zaufanie.
Simple messages with pictures, text, and video that citizens understand easily.
Proste komunikaty ze zdjęciem, tekstem i wideo, które obywatele rozumieją, czyli dostosowujemy informacje do różnych grup docelowych.
And we also produce adapted information to different groups in different languages. It's very important to reach out to the residents and inform and answer questions.
Bardzo ważne jest, aby docierać do mieszkańców, informować ich i odpowiadać na ich pytania.
Tell them where they can get help and advice.
Powiedzieć im, gdzie mogą uzyskać pomoc i jakąś radę.
For example, explain the national guidelines and help citizens to translate it into what's in it for me.
Na przykład możemy im wyjaśnić te wytyczne krajowe. Możemy pomóc obywatelom zrozumieć, przetłumaczyć to na pytanie, jakby co ja z tego będę miał.
It's often the municipality or voluntary organizations that are asked about this, not the national authorities.
Najczęściej pyta się gminę o to albo wolontariuszy, a nie władze krajowe, czyli nie na poziomie państwowym, ponieważ gmina jest najbliżej obywateli.
And the municipality is closest to the citizens. And if the citizens have experienced a good dialogue with the municipality and have trust to the authorities, they often listen and take advice and follow it.
A jeśli obywatele doświadczyli dobrego dialogu z gminą i mają zaufanie do swoich lokalnych władz, często automatycznie słuchają, przyjmują rady dużo lepiej i postępują zgodnie z nimi.
And here's a picture with me holding information stand at the local mall, together with the representative from the civil defense.
I tutaj mamy zdjęcie ze mną, który trzyma wysoko stoisko informacyjne w lokalnym centrum handlowym i także z przedstawicielem obrony cywilnej.
In a summary, I will now focus on five things that I think can be useful for you to build capacity in handling crisis and build trust and dialogue with the citizens.
Podsumowując, chciałbym się skupić na 5 rzeczach, które mogą być przydatne w budowaniu dla Was zdolności radzenia sobie z kryzysem, a także budowy zaufania między obywatelami a gminą.
I've talked about it before in this presentation, but it's very important, I will repeat it.
Mówiłem już o tym, to było wspomniane wcześniej w prezentacji, ale myślę, że warto to powtórzyć.
That you have a wide collaboration network.
Po pierwsze, trzeba mieć szeroką sieć współpracy.
Don't be afraid of wide involvement of partners, also in the planning phase and in exercises.
Nie bać się szerokiego angażowania partnerów, zarówno w fazie planowania, jak i już ćwiczeń.
Have meetings and presentations about self-preparedness with organizations, teams, and associations with large networks to the members.
Trzeba organizować spotkanie i prezentacje na temat gotowości własnej obywateli razem z organizacjami, zespołami, a także stowarzyszeniami z dużymi sieciami dla wszystkich swoich członków.
Create a good proactive cooperation with volunteer organizations.
Trzeba stworzyć dobrą, proaktywną współpracę z organizacjami wolontariackimi, regularnie się spotykać w czasach pokoju, żebyście się poznali i wiedzieli już o sobie dużo, kiedy nastąpi kryzys.
Have meetings in peacetime, so you know each other when the crisis occurs. Practice regular updates on many communication channels that shows that the organization is active on the topic of preparedness.
Trzeba ciągle aktualizować swoje wiadomości podczas różnych spotkań online, ponieważ regularna, ciągła aktywność buduje to zaufanie.
Regularly activity builds trust. Have meetings, as I said before, also with elderly organizations, vulnerable groups, even military veterans.
I tak jak już było wcześniej wspomniane, także z osobami starszymi albo z grupami, które mogą mieć problemy, trzeba pomagać im przygotować się i pracować nad tą gotowością obywatelską.
Let them know how the municipality works with preparedness and crisis management. And number 5, answer questions around self-preparedness.
I po piąte, należy odpowiadać na pytania, które dotyczą własnej organizacji.
Use organizations to different religious organizations to inform the members themselves.
Trzeba wykorzystywać organizacje, na przykład, nie wiem, religijne czy inne, żeby informowały swoich członków.
Customize channels for different groups.
Trzeba dostosować kanały dla różnych grup.
And Finally, the volunteer organization is one of the biggest resources for the local work with preparedness, and they have a wide network, and you have to use it.
I na koniec trzeba organizacje wolontariackie. To jest naprawdę wielkie źródło wszelkiej wiedzy i pomocy w zakresie gotowości. Mają bardzo często szeroką sieć zasięgu.
And of course, always a good dialogue with the municipality citizens that shows that you care and you have focused on making them ready for future challenges and crises.
I oczywiście zawsze należy prowadzić dobry dialog z mieszkańcami gminy, który pokazuje, że zależy Ci, że koncentrujesz się na tym, żeby naprawdę ich przygotować na przyszłe potencjalne wyzwania.
And in the picture here, you can see me together with the mayor of Ringerike discussing self-preparedness in the city information center, where citizens can come with a
Tutaj na zdjęciu widać mnie oraz burmistrza gminy Ringerike, kiedy omawiamy właśnie kwestię gotowości w Miejskim Centrum Informacyjnym, gdzie każdy obywatel może przyjść, zadać pytania i się doinformować.
have one. So thank you for your attention, and I hope this was a meaningful presentation for you.
Dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że ta prezentacja wniosła coś w Waszą wiedzę.
And if you have any questions, just write it in the chat or write me an email.
Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo proszę napiszcie w czacie albo napiszcie do mnie maila.
I will answer.
Tutaj są moje dane.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję za uwagę.